Witam.
Dzień dobry.
Ja rozmawiam ze Świadkiem Jehowy.
Tak, słucham, czy mogę pomóc?
No ja chciałam się właśnie zapytać, dlaczego Świadkowie Jehowy nie uznawają Jezusa Chrystusa za Boga?
Wie pani co, jestem w tej chwili w pracy. A skąd pani ma może mój numer, jeśli mogę zapytać?
Z internetu.
Aha, z internetu. A skąd konkretnie?
No, ze strony y, J W kropka org.
Mhm, rozumiem. A z jakiego rejonu Polski pani jest, jeśli mogę zapytać?
Z Górnego Śląska.
Aha, ja jestem w tej chwili w Lubelskim, więc y, raczej ciężko. Takie rozmowy, wie pani co, ja nie praktykuję przez telefon. Uważam, że są zbyt poważne sprawy, żeby rozmawiać o tym przez telefon.
Mhm.
Na szczęście żyjemy już w, w czasie, w którym nie ma aż takich restrykcji związanych z kowidem, więc możemy też się jakoś swobodnie spotkać. Jeżeli by pani miała życzenie spotkać się ze Świadkami Jehowy, to na stronie J W kropka org też można wysłać taką prośbę i napisać swój adres. Na pewno wtedy jakieś osoby, które mieszkają w rejonie, w którym pani żyje, panią odwiedzą i odpowiedzą pani na takie pytania, które panią ciekawią.
Mhm. Bo brat nie ma tu jakichś znajomych gdzieś, żeby tu gdzieś z bliska i ktoś przyszedł, mnie odwiedził.
Wie pani co, no ja, ja nie jestem w Górnym Śląsku, jestem na Lubelszczyźnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli faktycznie jest pani zainteresowana takimi tematami, no to naprawdę niewiele trzeba. W żadnej stronie wystarczy jest taka zakładka.
Nie, bo ja już prób-, ja próbowałam rozmawiać, nie, tam y, przy stojaku i, o, i, i nie były takie chętne do rozmowy, nie, bo właśnie ja przytoczyłam właśnie werset, że pierwszy Jana pięć dwadzieścia, że tam jest napisane właśnie, że Jezus Chrystus jest, to On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym.
Mhm.
No,
A czemu, czemu służą pani pytania? Bo z tego, co słyszę, to pani jest jakoś ugruntowana w swoim sposobie myślenia. Czy pani jest zainteresowana tym, co na ten temat sądzą Świadkowie Jehowy, czy, czy pani po prostu chce udowadniać jakieś swoje racje?
no właśnie mi jest z tego powodu,
Bo to też jest różnica, nie?
nie, bo jeden jest Bóg, jest napisane, jeden jest Bóg, no i, i jak słońce i świeci na wszystkich, a religii jest dużo.
Więc... Mhm. Zgadza się.
No i właśnie ten, kto, dla mnie tym jedynym Bogiem prawdziwym jest Jezus Chrystus, bo On za mnie cierpiał, oddał swoje życie, a Jego Ojciec mu wszystko przekazał, to jest Jego Ojciec, nie nasz Stwórca Bóg, co stworzył ten fizyczny świat.
Mhm. No, to jest temat na dłuższą polemikę, bo jak pani dobrze zna Słowo Boże, to też pani wie, że za każdym razem Chrystus mówił, że kto widział mnie, ten widział Ojca, to On mnie do was posłał, a kiedy przyjmował chrzest, to niebiosa się otworzyły i to Ojciec mówił do Syna, że to jest mój Syn umiłowany, którego darzę uznaniem. Jezus nie chorował na schizofrenię, żeby miał mówić sam do siebie w tym czasie, więc
Jego słuchajcie, Jego słuchajcie. Tak, no Jezus ma Ojca, ja wiem o tym, że Jezus ma Ojca, że razem współpracowali, że On był posłuszny swemu Ojcu, wykonywał, y, całą wolę wykonał swego Ojca.
oczywiście. Hmm.
I jego ojciec właśnie za to mu wszystko dał, przekazał, dał mu królowanie, królestwo, ojcostwo, wszystko. Jest napisane nawet w Hebrajczyków.
No to tak naprawdę nie, nie rozumiem, w czym mielibyśmy się z panią tutaj nie zgadzać. Przecież Świadkowie Jehowy nie od wczoraj mówią o tym, że jest rząd w niebie, który nazywa się Królestwem Bożym, że włada tym rządem właśnie z polecenia Jehowy Boga jego umiłowany Syn Chrystus, który jest królem, że będzie on pełnił władzę nad ziemią, która będzie trwała tysiąc lat.
No to, no to kogo bardziej?
Wszystko to przecież jest naukami, które wierzymy my, Świadkowie Jehowy, więc tym bardziej nie wiem, z czego by miała wynikać jakieś nieporozumienia w tej kwestii. To na przykład ktoś jest królem, a król też ma swojego ojca, prawda?
No bo...
I mówi się do niego, że jest moim królem, i, i, ale ten król ma ojca, tak? Więc my nie, nie poddajemy wątpliwość to, że Chrystus jest królem i że umarł za nasze grzechy.
No ale ten jego ojciec nie jest naszym ojcem. Bo Stwórca nie miał córek, tylko miał jednego jednorodzonego syna, córek nie miał.
A do czego zmierzamy? Bo teraz nie za bardzo rozumiem pani, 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 pani myślenia.
No do tego, że trzeba wywyższyć Jezusa za Ojca, za Boga, za Króla, za wszystko, bo głową każdego męża jest Chrystus, a jego ojciec jest na emeryturze i wszystko przekazał synowi. I my mamy właśnie słuchać Chrystusa i go naśladować. To wtedy będzie raj na ziemi, jak będziemy w Chrystusie działać.
Mhm. Wie pani co? Dalej nie rozumiem, gdzie miałby być ten punkt, w którym my się nie zgadzamy, bo tak jak pani mówi, głową każdego mężczyzny jest Chrystus, głową każdego chrześcijańskiego zboru też powinien być Chrystus i głęboko w to wierzymy.
No, no właśnie, a świadkowie Jehowy...
Więc cały czas, cały czas ja nie widzę tutaj jakiegoś punktu, w którym mielibyśmy się nie zgadzać. Myślę, że po prostu warto, żeby przyszły do, do pani osoby, e, które będą, że tak powiem, no nie wiem, nie byłem przy pani, jak pani przy tym wózku była, więc nie chciałbym się jakoś odnosić do tego, jak zareagowały te moje siostry duchowe. Nie mam bladego pojęcia, jak zareagowały, nie chciałbym oceniać ich reakcji. Natomiast jak pani sama widzi i słyszy, no nie prowadzimy jakiejś dyskusji, dysputy, żebyśmy mieli się w czymś nie zgadzać, tak? Więc jak najbardziej zachęcam panią do wypełnienia tego formularza z prośbą o kontakt i na pewno jakaś wykwalifikowana osoba i cierpliwa pani, że tak powiem, przedstawi takie samo stanowisko, jakie ja pani teraz przedstawiam, bo oczywiście każdą swoją modlitwę kieruję w imię Jezusa Chrystusa, w imię tego, co zrobił dla mnie, dla pani, że oddał swoje życie.
Mm, mhm, mhm.
Dzięki niemu nasze modlitwy są wysłuchiwane, bo wszyscy jesteśmy grzesznikami. I jest on już teraz potężnym królem, który obejmie władzę też nad ziemią, głęboko w to wierzymy. Widzimy też co każdego dnia, że te, że te rzeczy się spełniają, które Biblia opisuje.
No tak, ale wy, ale ty na przykład... Mhm. Mhm.
Już niebawem władzę nad ziemią Chrystus ta, także obejmie. I to się pod tym względem z panią w stu procentach zgadzam, więc myślę, że jest pani bliżej do Świadków Jehowy niż dalej.
Mhm.
No to dobrze właśnie, bo Chrystus, Jego miłość i prawda będzie nas łączyć, bo ja wierzę, że będzie jedna owczarnia i jeden pasterz, jak jest napisane w Jana dziesięć szesnaście.
Oczywiście. Powiem pani więcej, już teraz chrześcijańskimi zborami Świadków Jehowy prowadzi jeden wódz, jest nim Jezus Chrystus. I o tym mówimy otwarcie. Kiedy pani zapyta każdego świadka Jehowy, kto jest głową jego zboru, to odpowie pani Jezus Chrystus.
No ale nie naśladujecie Jezusa, tylko głosicie je.
A co, co należy pani zdaniem robić, żeby naśladować Chrystusa? No to może niech mnie pani e, uświadomi, bo mi się wydaje, że staramy się spełniać co do joty to, co i Chrystus mówił, żeby robić.
No czyli trzeba go y, wywyższyć, uznać, że On jest naszym Ojcem, Bogiem, Królem, wszystkim jest Jezus Chrystus.
Ale Chrystus nigdy nie, Chrystus nigdy nie powiedział,
I jak czcimy Chrystusa, to wtedy czcimy.